Joś, z tej strony Olipoli. Dzisiaj jednak działa już Driving April. <sighs> Wracamy do... To jest nasz Franklin Clinton, tak? Um, widzowie, mamy mało pieniędzy. Jest dom. I dzisiaj jedziemy sprzedać hangar. I tak. Zostawiajcie sobie łapki w górę i dzwoneczki. Wpad- wpadajcie na, mo- na mojego Instagrama Oliver Oberland. Wpadajcie również na kanał Julki, czyli Franklin Podłoga Clinton. A my tutaj jedziemy, bo Franklin yy, no, ma tak naprawdę zagrożenie. Jeden mandat i traci prawko, więc musimy jechać ostrożnie, ale nie znaczy, że nie szybko. Od dzisiejszego odcinka właśnie miało, mieliśmy przestrzegać przepisów, więc jedziemy. Dobra. Włączamy sobie kierunkowskaz, nic nie jedzie, możemy jechać. Widzowie, na społeczności było, czy sprzedajemy hangar za milion i tam osoba mi napisała, że sprzedajemy za trzy miliony. Więc ja jadę sprzedać to za trzy miliony. I odbierzemy sobie tu siano, bo tu mamy. Teraz tak, widzowie, jest pytanie. Co kupujemy za te trzy miliony dolarów? Mm. Ja już, widzowie, chyba wiem, co kupujemy. Ten Nissan jest fajny, ale nie wiem, czego nie sprzedamy. Widzowie, no... Wiecie co, Nissana nie sprzedamy, ale zmienimy w nim kolor, bo on jest strasznie rzucający się w oczy. A jak będzie czarny, to będziemy mieli więcej możliwości i on będzie możliwe, że tylko na drifty. A jak nie kupimy jeszcze samochodu, no to będziemy nim jeździli. Dobra, wjedziemy sobie tu na tor już. Oczywiście nie, nie liczcie mnie w komentarzach, bo to już jest, widzowie, trzeci sezon prawdziwego życia. Dobra. Jedziemy sobie do garażu, żeby nie, nie zmoknąć. Dobra. Witam. trzy miliony dolarów. Dobrze, proszę. Widzowie, gościu pojechał.
Właśnie kupił hangar za trzy miliony, o dziwo się nie targował. O, więc jest nieźle. Jedziemy jeszcze w jedno miejsce. W sumie jedziemy na detailing nasz. Bo nie... Oczywiście tam podziałałem na Franklinie, widzowie. I on sobie ogarnął tak naprawdę, jak to się nazywa, no, no znowu biznesy. Ma Clinton Detailing. W pierwszym sezonie miał, też była przez pomyłkę i myśleliśmy, że to jest Oliver, a się okazało, że to jest Franklin. No, no no ja mam nadzieję, że nie stracimy prawka, bo nie chciałbym. Ja to nagrywam w piątek po Dniu Dziecka drugiego czerwca, a wy to będziecie widzieli w sobotę trzeciego czerwca. I widzowie, prawdopodobnie będzie daily. Więc w niedzielę też pewnie będzie filmik i to już będzie raczej z, z, z rzeczą, którą będę chciał zorganizować. W sumie widzowie, to was trochę nabrałem, no bo Franklin współgra z ludźmi, więc tak naprawdę tu mandatów nie ma. Tak was w konia zrobiłem. Nie wiem, co to za wyścigi. Więc my sobie wjeżdżamy na detailing. Oczywiście ja nie płacę sobie za nic na detailingu. Panowie, róbcie. Okej, tu mi się nie wczytuje. Tylko to. Bo kolor jest fajny. Okej. To jest czarne. Nie jest to, co jest, a to jest to, więc to też dajemy czarne. Zaciski czarne, widzowie, to jest bandit fura. Tablice takie zostawiamy, zaciski mamy wewnątrz. Wnętrze niech będzie białe, felgi są czarne. Dobra, co mamy takie jak chciałem? Dobra, no widzę, mamy. Chociaż nie podoba mi się, nie podobają mi się te zaci-, te końcówki. Chrom.
Wydaje się śliskie. Znowu ja tak nic nie mówię, bo ja patrzę, gdzie to jest. Gdzie są te yy, nasze... Dobra, wiecie co, wyjedziemy sobie i ja najwyżej... Dobra. Dobra, wy... Dobra, włączymy tak i go trochę podcinamy. Dobra. Odbieramy sobie pięć tysięcy dolarów, pięć tysięcy na nasze konto. Um, nie wiem. Okej, to są ten, no to nie, ja chcę to, czer- ja chcę to czarne. Okej, ja cały czas wchodzę w to samo. To jest tak. Nie, no to jest kolor, no to wiem, ale... Dobra, widzowie, trudno. Będziemy mieli taki samochód póki co. On jest zarejestrowany, on jest zarejestrowany, ale mam jeszcze jedno takie mi... A jest zepsuty, ale... A tutaj taką jedną rzecz zrobiłem i on już jest naprawiony. Idziemy w jedno miejsce, ale nie wiem, czy to dalej należy do tej osoby, o której myślę. Idziemy do takiego hangaru, który widzieliście prawdopodobnie u Julki na kanale. Okej, tu mi się widzowie akurat nie, nie wczytuje, więc się nie, ja też się... Kurde, dobra, już tak zjadę. Uznajmy, że tu na przykład się wczytaje. Wczytuję, bo to powinno się wczytać po jakimś czasie. Dobra, wyjedźmy stąd. Tam widzę nawet drogę się nawet nie wczytuje. Dobra. A teraz już się powoli wczytuje, więc możemy tam podjeżdżać. Wiecie co? Nie chcę, żeby ktoś widział ten samochód. Bo później mogą się pruć, czy coś. Więc zgaszę już tu światło. Więc nie wiem, czy tu nie jest właśnie... Czy to jest... I dalej, dalej nie wiem. Dobra, za, za, tu zostawimy Nissana. Chociaż nie, nie możemy go zostawić. Jest problem, dobra. Nie wiem, gdzie zostawić Nissana. Tu większość mi się nie wczytuje. Dobra, wiem gdzie.
No to musieliby podjechać, żeby zobaczyć Nissana, ale go nie zobaczą. Ja tu wam trochę nie mogę wam rozświetlić to za bardzo, bo tu... Okej, tak musi, musi być. Dobra, wchodzimy. Aha, to jednak nie jest jej, ale to chyba mi się tekstury rozlało czy coś. Dobra, uciekamy stąd. Uciekamy stąd, uciekamy stąd szybko, niech on się odpali. Ale może jeszcze się dzisiaj pościgamy z kimś. A właśnie, widzowie, bo mieliśmy tego Mustanga. Dobra, jaką rejestrację zmieni... Nie będziemy jej zmieniali, no bo ktoś pomyśli, że to jest rejestracja. Yy, na przykład, że to nie jest, że to jest kogoś samochód innego, a nie Franklina, to samochód Franklina. Więc tak naprawdę plus dla mnie, bo mogę w każdej chwili sobie zmienić kolor lub tablicę. Czy tu jest ktoś na wyścigach? Nie, tu nikogo widzowie nie ma. Ale... No, trudno. Podje- podjadę sobie jeszcze na stację go zatankować. Jego Nissana. A, no właśnie, widzowie, też szeryfi Julka, Julka nagrywa też szeryfów. Ja myślę nad nową serią w Robloxie, na, na przykład na życie gangstera. Dobra. Zatankowany samochód zeszł z naszego konta. Tam dwadzieścia dolarów, pyk. Dobra. Chcesz tego? Chłop się chce się... Albo dobra, widzowie, jednak nie chcę się z nim ścigać, bo to jest... Widzowie, musimy stąd szybko wyjechać. O kurde. Gościu ma Porsche. Dobra, ja widzę, zapalam sobie światła. Idziemy zobaczyć, ile to kosztuje. Jakie są ceny. Może sobie kupimy jakiś samochód. Póki co mamy jeden Clinton Detailing. A, wyjechaliśmy jakoś tym Nissanem. Mamy jeszcze szefa. Wiecie co? Trochę wycofam tutaj samochodem. O! Kluczyki mam ze sobą wzięte. Sobie w takiego Forda G T moglibyśmy kupić.
A tego nie można kupić, nie wiem czemu. O, widzowie, tego <laughs> też w ogóle nie kupię. Co za, za drogie są te auta. Ale idziemy do Seleny i zobaczymy, co możemy kupić fajnego. Za tą gotóweczkę tu. Eee... No, poczekamy, aż nam się to załaduje. Mhm. O Boże. Hmm, co, jaki samochód kupić? Nie, nie kupuję chyba żadnego. Znaczy po prostu możemy się kiedyś dorobić dużych kwot. Dobra, nie kupujemy nic, wychodzimy. I podjedziemy sobie może do domu, bo ja wam tak chyba tego domu za bardzo to nie pokazywałem. Dobra, odpalam. Otwieram G T R a sobie. Zamykam, odpalamy. Dobra. Zapalił Nissan. Dobra, idziemy do domu naszego. Ja nie pamiętam, czy was oprowadzałem po domu. Chyba tak. Ale okej. Albo wiecie co? Aha, wracam się do domu tędy. Halo? Dobra, jadę. Albo widzowie, też ten samochód będzie wy- wykorzystywany do takich akcji. Dzwonił do nas niejaki pan Parówczak, który prawie nas chciał strzelić. Wiecie co? Nie podjadę tam Nissanem. On ledwo co daje sobie radę na takim czymś. A co dopiero pod znak tutaj w sumie? Nie wiem, co zrobić. Dobra, wiecie co? Podjadę tam. On powiedział jednak, że nie muszę podjeżdżać, no to nie, no to i, i idź, dobra. Dobra, widzowie. Wjeżdżamy sobie, możemy sobie podjechać pod domek nasz fajny. Widzowie, mam naprawdę dwa domy tak naprawdę. I piszcie, co zrobić z domem numer jeden. Ale wiecie co, to nie koniec. Nie. Wyjeżdżamy stąd. Zamykam garaż i jedziemy w jedno miejsce. Jedziemy sobie pooglądać domy na kupno domów. Sobie nie myślę, żeby sobie na przykład nie kupić Robuxów i do tego, i dokupić sobie po prostu siana jakiegoś.
Na przykład, nie wiem, sporego siana. No bo raczej ten wychodzę szybko. To nie będzie widzowie czytowania. Ja wam tylko mówię. Więc możemy tak zrobić. Ja sobie tam dokupię. Zobaczymy, ile kosztuje tam. I zro- zrobimy z siebie milionera. W sumie póki co i tak teraz jesteśmy milionerem. O kurde, to może kupimy dwa, ponad dwa miliony? No, to cztery jest... Okej. Okay. Nie wiem, widzowie, co to jest. A. To może, to byśmy sobie kupili. Kupilibyśmy sobie V I P a. No widzowie, no. Kupilibyśmy sobie dużo nowych rzeczy na pewno. Wjeżdż-, wjeżdżamy sobie driftem. Zaparkujemy może sobie gdzieś tam dalej. Mhm. E, widzowie, niedługo możliwe, że to nie będzie właśnie, e, bo to nie będzie tutaj domowe, tylko no nie będę spoilerował. Możliwe, że nam się to uda kupić i to nie będzie właśnie domowiec, tylko jakiś oddział, może Clinton? Zoja. Nie stać nas na pewno. Mamy ten dom. Jak ja mam go sprzedać? Powiedzcie mi. No ten dom nas nie stać, ale nie podoba mi się. Ten dom nie. Ten dom jest spoko, ale może, może kupimy taki dom za milion. A ja chciałbym się dowiedzieć, jak sprzedać dom. Nie ma jakichś fajnych domów, oprócz willi, ale no to na willę nas jeszcze nie stać. Było nas stać, ale kupiliśmy dom. Zakończyliśmy pierwszy sezon. A, nie dokończyłem. Mieliśmy Mustanga w pierwszym sezonie. I go nie ma. Nie wiem, czemu go nie ma. Sprzedany został przez Franklina. Ale idziemy do domu. Ja w tym czasie zadzwonię. Halo, dodzwoniłem się do salonu samochodowego. Tak, dzień dobry, z tej strony. Yy, Emilia Dupopękacz. Dzień dobry, pani Emilio. E, Chciałbym się na, umówić na niedzielę. Na zobaczenie now- samochodu i możliwe nawet, że na kupno. Dobrze, pani, y, może pan się przedstawić? Franklin Clinton. Dobrze, panie Franklinie, to będzie samochód przygotowany. A powie pan już jaki? Ja pani napiszę w S M S-ie i wtedy pani powie, czy tak jest. Okej, już piszę. Proszę pani, e, napisano? Dobrze, y, tak, taki samochód jest. No to poproszę, bardzo bym go poprosił, jeżeli bym mógł. I po prostu stary samochód poprosiłbym o nie odholowanie go, tylko pod dostarczenie pod dom. Dobrze. Dobrze, to do widzenia. No do widzenia. No do widzenia. No to będziemy mieli <laughs> nowy samochód w następnym odcinku. Nie powiem wam jeszcze, no to co, widzowie. Nara.